Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dziś będzie to rozkład z serii Co jest między Wami. I zaraz zobaczymy, jakiego typu relacja pojawi się w tym rozkładzie. Czy odnajdziesz tutaj podpowiedzi właśnie dla Ciebie, czy ten rozkład będzie rezonował z Twoją sytuacją, Twoją relacją. Karty chcą pokazać, co jest między Wami. Wyskoczył nam wisielec, więc może sugerować, że jest jakiś stan zawieszenia albo takiego przestoju, zastanawiania się, co dalej. I tutaj każdy z Was jest w energii obserwacji. Trójka kielichów i królowa mieczy. Dobrze, zróbmy sobie tego typu rozkład w takim razie, bo karty nam się sypią, więc dobrze. Mamy wisielca, mamy trójkę kielichów, a więc kartę pracy nad relacją, kartę relacji, które wnoszą do naszego życia dużo radości, szczęścia, ale czasami też są różne sytuacje konfliktowe, z którymi musimy się mierzyć, podejmować jakieś ważne wybory, czasami być elastycznym, dostosowywać się do propozycji innych osób, a czasami trzeba zawalczyć też o siebie i o swoją wizję, o swój plan, przeforsować swoje zdanie. W wisielcu jest takie zatrzymanie po to, żeby dobrze ocenić sytuację i znaleźć najlepszą opcję wyboru. Wisielec się nie spieszy, bo on wie, że na dzień dzisiejszy jest takie zawieszenie, czyli trzeba chwilę poczekać, zastanowić się, poobserwować. No jest tutaj poczucie takiej frustracji, trochę poczucie, że życie stanęło w relacji trochę na głowie, ale wszystko jest po coś. Jest przed Wami pewnego rodzaju wyzwanie, które wymaga dyplomacji, może cierpliwości, na pewno skorzystania z życiowej mądrości, z tego wszystkiego, co już przeżyliśmy, z tych lekcji z życia, powyciągać trochę wniosków po to, żeby zdystansować się też i spróbować inaczej ocenić sytuację, nie wchodzić w jakieś niepotrzebne konflikty, a bardziej skupić się właśnie na złapaniu perspektywy i dobrej ocenie. Bo wisielec, on zawsze stara się postępować właściwie.
Widać wyraźnie, że obojgu Wam zależy na tym, żeby tą relację utrzymać i zaopiekować się i relacją, i sobą nawzajem. Królowa Mieczy, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. No to jest energia osoby, która właśnie dystansuje się tak, ma takie poczucie może trochę rozżalenia, wkurzenia, może trochę rozgoryczenia tym wszystkim, co ją spotkało. Jest w takim momencie, kiedy szuka swojej prawdy. Ma swój miecz, może tutaj jest właśnie ta luneta, która ma jej pozwolić właśnie na to, żeby dobrze ocenić obecną sytuację, zdystansować się do tego, co było, trochę może wyciszyć emocje, a bardziej skupić się na znalezieniu dobrego rozwiązania. Królowa Mieczy, ona jest niezależna i chce przede wszystkim, jest ostrożna. Ona się w przeszłości wiele nauczyła i ta cierpliwość to jest jej zaleta. Pozwala jej zatrzymać się, nie awanturować, nie forsować na siłę swoich racji, a bardziej właśnie złapać ten dystans i spróbować się dogadać. Na pewno Królowa Mieczy zawsze woli zachować swoją godność, niż kłamać czy awanturować się i kłócić. Królowa Mieczy, ona jest bardzo inteligentna, tak, taka rozsądna i jest w stanie się zatrzymać i zastanowić, czy jest to coś, o co warto walczyć, czy sobie lepiej to odpuścić. Arcykapłan pokazuje, że piątki są zawsze liczbami kryzysu i potrzeby zmiany, ale w piątce też zawsze jest dużo wiary w to, że znajdzie się ta najlepsza droga wyjścia z sytuacji. Trudnej, bo trudnej, ale jednak jest tutaj takie spojrzenie na ten kryzys w kontekście rozwoju.
Coś, co jest trudne, ale pozwala Wam też poznać siebie nawzajem, bo prawda jest taka, że na tyle siebie znamy, na ile nas życie przetestowało, a na tyle znamy drugą osobę, na ile właśnie poznaliśmy ją w takich momentach trudnych, bo kiedy jest fajnie i miło, to jest fajnie i miło, a kiedy następuje kryzys, wtedy dopiero możemy zobaczyć, kim ta druga osoba jest, jak w tej sytuacjach kryzysowych się odnajduje, jak nas traktuje, na ile jesteśmy dla tej osoby ważni, czy jest w stanie wziąć pod uwagę też nasze potrzeby, nasze racje. W piątce jest zawsze wiara w dobro, w miłość, w prawdę, w uczciwość drugiej osoby. W piątce też jest ta energia właśnie szacunku do drugiej osoby. Czasami te wartości po prostu trzeba sobie wypracować w relacji. Trzeba sobie dać czas na to, żeby zaopiekować się tą relacją i dać się jej rozwijać w odpowiednią stronę. My się zmieniamy, nasza relacja się zmienia na osi czasu i dochodzimy często do takiego momentu, kiedy znowu jest jakieś zawieszenie i trzeba się z tym wszystkim zmierzyć, jakoś sobie to wszystko znowu poukładać. Mamy kartę kochanków, więc jest to moment trudnych wyborów. Po piątce szóstka z Wielkich Arkan, a więc tutaj jest ta odpowiedzialność i takie poważne podejście do relacji. Dużo jest tutaj odpowiedzialności za drugą osobę. Tutaj jest brana pod uwagę właśnie ta wartość, którą daje rodzina, tradycja. Widać, że dla Was jest ta rodzina i tradycja są bardzo ważne, a te dwie karty dodatkowo pokazują, że jest między Wami taka niezwykła więź duchowa. Arcykapłan jest kartą bratnich dusz, bliźniaczych płomieni, a kochankowie, no właśnie, spotkanie tych bratnich dusz i taka pełna akceptacja siebie nawzajem. W szóstce często są podejmowane ważne decyzje, czasami związane z różnymi dylematami wyborów, ale szóstka mówi właśnie o wartości więzi, o wartości rodziny, czasami o potrzebie rezygnacji z siebie na rzecz drugiej osoby albo z rezygnacji z siebie na rzecz czegoś ważniejszego.
Bo wisielec też jest właśnie takim przesłaniem, że czasami musimy coś poświęcić, że na rzecz czegoś dużo ważniejszego. I tu jest taka sytuacja, kiedy trzeba się z tym zmierzyć. Przyszły sukces tej relacji na dziś wymaga pewnych wyrzeczeń. Taki jest przekaz. I wisielec zawsze prosi, żeby postępować właściwie, nawet jeżeli jest to trudne. Często pojawia się właśnie, gdy Twoje życie, czy wasze życie w Waszej relacji trochę jest wywrócone do góry nogami. Przesłanie, które wielu z nas nieświadomie otrzymuje od świata, jest takie, że wszelki dyskomfort jest zły, że należy go unikać, należy go zaraz zleczyć, znieczulać lub na przykład zapomnieć o nim tak szybko, jak to tylko możliwe. Jednak czasami życie wymaga od nas znoszenia pewnej niewygodnej pracy, czy nad sobą, czy nad związkiem, po to, żeby właśnie wypracować sobie nową, lepszą wersję tego związku. I tutaj nadszedł czas, żeby uwolnić się od tego stanu zawieszenia. I chociaż na razie właśnie możesz doświadczać tego tymczasowego dyskomfortu, bo w końcu jest tutaj ta królowa mieczy, energia wkurzenia i takiego niezadowolenia, to wszystko to służy poprawie Twojej relacji i w poprawie waszego wspólnego życia. Wisielec mówi, że to, co sprawia, że czujesz na dzień dzisiejszy się niekomfortowo, powoduje, że tak naprawdę się rozwijasz i Twoja relacja też przechodzi pewną przemianę. Wszystko po to, żeby odnaleźć znowu tą najlepszą wersję dla Was obojga. I mamy ósemkę buław, czyli jak najbardziej tutaj pewne plany wymagają już podokańczania. W ósemce buław czas przyspiesza. Czasem trzeba wykazać się właśnie i sprytem, i taką decyzyjnością, szybkim podejmowaniem decyzji, aktywnością. Ósemka buław kojarzy się właśnie z postępem i wraz z pojawieniem się tej karty może okazać się, że bieg wydarzeń tutaj w końcu nabierze tempa. W końcu ten wisielec zejdzie na ziemię. I pojawią się jakieś odpowiedzi na trapiące Was tutaj pytania. A zagmatwane kwestie, które spowodowały to zawieszenie, zostaną po prostu rozwiązane.
Więc jeżeli na przykład czekasz na wiadomość od tej drugiej osoby, partnera, bo jest stan zawieszenia, to ta ósemka buław może mówić, że wiadomości od tej osoby przyjdą do Ciebie szybciej, niż się tego nawet spodziewasz. Bo to jest karta progresu, takiego szybkiego ruszenia do przodu. Może sugerować na przykład komunikację przez internet, może związek na odległość. Tutaj jest taka podpowiedź. Ogólnie ósemka buław oznacza intensywną komunikację, takie właśnie przerwanie tego zawieszenia i bardziej postawienie na rozmowy, na przegadywanie pewnych spraw, bo widać wyraźnie, że tego potrzebujecie. I dzięki temu nastąpi właśnie takie głębokie połączenie na tym fundamencie duchowym. Może odzyskacie po prostu wiarę, że tutaj jeszcze wszystko się między wami pięknie poukłada, bo potraficie zawalczyć o tą relację wspólnie. Więc jeżeli jest ósemka buław, to jest dla Ciebie przesłanie, spodziewaj się tych angażujących rozmów, wiadomości, odpowiedzi, całej tej ekscytacji z tym związanej. Ósemka buław pokazuje, że ze stanu zawieszenia przechodzicie w taką relację, która zaczyna się szybciej rozwijać, a nadchodzące zmiany po prostu stwarzają dla Was nowe możliwości. Nowe możliwości dla Ciebie, dla Twojego partnera. Tu jest takie trochę popłynięcie z prądem. Ta karta może też zapowiadać taką zwiększoną namiętność, poprawę komunikacji po tym okresie trudnym zawieszenia, kiedy trzymaliście się na dystans. Więc ta ekscytacja wkradnie się do Waszego wspólnego życia i pozwoli Wam poczuć, że znowu wszystko wraca na właściwe tory. W ósemce buław jest potrzeba działania, wyrażania siebie i podejmowania właśnie tych ważnych, czasami trudnych wyborów. Jeżeli jest ta ekscytacja, to warto tutaj podążać za tą intuicją. Bo ósemka buław mówi, bierzcie od życia wszystko, co się da, tak? Bo ten pęd ku działaniu Pęd w kierunku rozwoju relacji popycha Was wyraźnie do przodu, w stronę tych nowych możliwości i sprawia, że wszystko wraca na nowe tory. I mamy kartę głupca, czyli może nawet zapowiedź tak jakby startu od zera, czyli te ważne rozmowy i przegadywanie różnych spraw, zostawianie za sobą tego, co było trudne, spowoduje, że wystartujecie w tą relację już na nowych zasadach. Dacie sobie tak jakby szansę na nowe, lepsze życie. W końcu głupiec to jest zero, zero, czyli start od nowa, z takim dystansem do tego, co było, po to, żeby wystartować na nowych zasadach, zostawić za sobą to, co się nie udało i to, co się nie sprawdziło, a bardziej skupić się na tym, co jeszcze możemy wspólnie razem wypracować. Na pewno głupiec zachęca do tego, żeby trochę zdystansować się od tej przeszłości, nie powielać, nie mielić ciągle i nie analizować tego, co było. Troszkę złapać właśnie dystans, a bardziej skupić się na tych nowych możliwościach. Uwolnić się od tego, co coś już nie służy, od tego, co już przestarzałe, co okazało się może właśnie zbyt sztywnymi takimi schematami, które już na dzień dzisiejszy nie odpowiadają waszej rzeczywistości, a bardziej dopasować się do nowej rzeczywistości. O tym mówi właśnie głupiec. Z jednej strony głupiec jest nieprzewidywalny, ale z drugiej i właśnie kiedy się pojawia, mówi, że czasami wszystko wywraca się do góry nogami, ale to się dzieje właśnie dla waszego wspólnego dobra. Więc tutaj warto uwolnić się od kontroli sztywnej i trzymania się jakichś starych schematów działań, a bardziej postawić właśnie na te nowe możliwości, na to, co jeszcze przed Wami, to, co jeszcze może sprawić, że wróci ta radość, szczęście i spełnienie w związku, bo w końcu ta Królowa Mieczy, ona nie chce całe życie przesiedzieć na tym swoim punkcie obserwatorki, a bardziej chce po prostu czuć, że ta relacja daje jej szczęście, spełnienie, a nie tylko wkurzenie i ciągłe zawieszenia, tak? Bo tutaj ta cierpliwość ma też pewnie swoje granice.
I szóstka kielichów, czyli odwołanie się do przeszłości, ale tylko w kontekście tych fajnych wspomnień. One są fundamentem dla waszego związku. To jest coś, co was budowało, co zbudowało waszą więź, co was połączyło i to jest w waszych sercach i głowach, jako te piękne, cudowne wspomnienia, te wszystkie piękne chwile, które podarowaliście sobie w przeszłości. One już z wami zostaną, od tego się nie odcinamy. Odcinamy się tylko od tego, co już nie służy i na bazie tego, co właśnie buduje, idziemy w stronę nowego. Szóstka kielichów przypomina właśnie o tych minionych, szczęśliwych czasach. No właśnie, jeśli ty i twój partner nie czujecie się tak entuzjastycznie nastawieni do waszego obecnego życia, to jest ten czas, żeby może trochę wyruszyć do tej przeszłości. Może nawet wspólnie odwiedzić te miejsca, w których kiedyś już byliście i stały się one dla was wyjątkowe. Kiedy macie trudności w związku, to być może one są zakorzenione w kwestiach, które nigdy też nie zostały w pełni rozwiązane w przeszłości. I może czasami trzeba wrócić do tej przeszłości, żeby pewne rzeczy po prostu podomykać. Bo ta ósemka buław, ona też mówi o domykaniu pewnych spraw, które już za długo się za wami ciągną z przeszłości. Ogólnie szóstka kielichów jest kartą ratowania związku, kartą rodziny. Ona reprezentuje tą wspólną historię i te szczęśliwe chwile, które już minęły. I jest to taka nostalgia, ale w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Ale ona też wskazuje na takie niebezpieczeństwo zbytniego romantyzowania sobie przeszłości. Tutaj chodzi o to, żeby z jednej strony właśnie odwołać się do tych pięknych chwil, ale dość racjonalnie spojrzeć w to, co jeszcze przed wami. Czasami w miłosnym odczycie ta szóstka kielichów może reprezentować taki opór przed porzuceniem tych sztywnych schematów, które może dawały złudne poczucie bezpieczeństwa, ale koniec końców okazały się już niezgodne z rzeczywistością. One już niczego dobrego do waszej relacji nie wnosiły.
I tutaj jest ten moment, bo to jest też szóstka. Szóstka kochankowie, Wielki Arkan i szóstka kielichów, czyli ta niezwykła więź. Te trzy karty, one czasami wiążą się właśnie z tym prawem karmy, która wraca i takim właśnie niezwykłą więzią łączącą dwie osoby. W szóstce kielichów jest takie pragnienie, które jest głęboko zakorzenione w sercu. I to jest taka niezwykła więź, która bardzo rzadko się zdarza, ale jednak ta więź jest nierozerwalna. Kryzysy się zdarzają, ale kiedy mamy relacje dwójki ludzi powiązanych taką niezwykłą więzią na poziomie duchowym, to te kryzysy nie są czymś, co może Was rozdzielić, bo Wasza więź jest niezwykła i Wasza więź jest wieczna i zawsze sprawia, że potraficie stawić czoła tym trudnościom. Twoje serce uczy się tutaj <clears throat> jakiejś ważnej, doświadcza jakiejś ważnej lekcji i pokazał się taki dość ważny życiowy przełom w relacji, który sprawia, że uwalniacie się od tego, co było, akceptujecie to, co jest teraz i dajecie sobie pozwolenie na start od nowa na trochę innych zasadach, bo jednak start od zera to jest zmiana kierunku działania. I siódemka pentakli. Siódemka, która mówi o tym, że wszystko w życiu ma swój czas. Po czasie zawieszenia przychodzi czas intensywnej pracy nad relacją. Po trudnych okresach łez i rozczarowania przychodzi czas na uśmiech i radość z tego, co jeszcze można wspólnie zbudować. Siódemka pentakli to jest ten moment właśnie świadomego podejścia do pracy nad relacją.
To jest karta, która mówi, że wasz związek dojrzewa powoli i stabilnie przez lata. I możesz liczyć na to, że twój partner pozostanie konsekwentny i tutaj będzie szukał cały czas najbardziej praktycznej drogi, aby zapewnić wam ten fundament bezpieczeństwa i stabilności. Oboje dotarliście tutaj do takiego etapu w życiu, w którym będzie coraz mniej może niespodzianek, ale ten głupiec jest też dość wymowny, bo jeżeli jest odwaga, jest chęć doświadczenia czegoś nowego, to to jest kwestia waszych decyzji, waszych wyborów. Takie długoterminowe plany w końcu zaowocują, mówi o tym siódemka pentakli, bo to drzewko to jest właśnie wasza relacja. Ono, kiedy jest odpowiednio podlewane, zaopiekowane, doświetlone, odżywione, ono owocuje, plonuje i cieszy oko, i cieszy was oboje. Ta karta oznacza też potrzebę wykazania się cierpliwością w działaniu. Może macie za sobą niezbyt ekscytujący okres tego zawieszenia, ale wszystko tak naprawdę zamanifestuje się tutaj we właściwym czasie. Więc warto znaleźć wspólny cel, znaleźć właśnie ten coś konstruktywnego do zrobienia, żeby zaangażować się w to działanie, znaleźć odpowiednią motywację, a czas tutaj pokaże, w którym momencie te plony będą najbardziej zadowalające. Na pewno nie warto zamartwiać się tym, co było. Warto skupić się na tym, co jeszcze wspólnie możemy razem wypracować i dać sobie nawzajem. Na wszystko przychodzi czas. A tak naprawdę najważniejsze wydarzenia w naszym życiu dzieją się dokładnie w tym momencie, w którym są nam przeznaczone. O tym mówi siódemka denarów. A siódemka denarów też pojawia się, gdy właśnie pracujecie nad relacją. Bo to jest warunek tego, żeby Wam się udało. W siódemce kielichów na przykład są nadzieje, są pragnienia, są fantazje. Natomiast w siódemce denarów jest takie potwierdzenie możliwości podjęcia takich kroków w kierunku właśnie już manifestowania swoich pragnień. Ta karta mówi, że wszystko rozwija się tak, jak powinno. Więc warto trochę wyluzować i po prostu pozwolić temu, co manifestujesz, urzeczywistnić się we właściwym czasie.
Czekającemu czas się dłuży, ale cierpliwość popłaca. I tutaj te karty pokazują, jak silna więź łączy Was w tej relacji. Jak bardzo oboje jesteście skupieni na tym, żeby tą relację zachować i cieszyć się wspólnie takim życiem, jakie jest. I obserwować, jak staje się coraz lepsze i lepsze. A taka energia zniecierpliwienia i wkurzenia każdemu od czasu do czasu może się zdarzyć. Takie chwile zawieszenia też są po to, żeby trochę złapać dystans, perspektywę i po prostu odnaleźć w końcu tą najlepszą wersję, najlepszą drogę, którą jeszcze wspólnie możecie razem sobie tutaj zbudować i wypracować. Dziękuję, kochani, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujecie prywatnego czytania, zapraszam na kontakt mailowy. Napisz swoje pytanie, zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart. W formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, dla Was wszystkich wysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.